Więc dzisiaj mamy wielki test Bubble Tea z, uwaga, Biedronki! Tak, można je tam kupić, ale to tak naprawdę jest wielki test Bubble Tea z firmy Bakoma, które tam są robione. I uwaga, ważna informacja, to nie jest żaden sponsor, to nie jest żadna reklama. Kupiliśmy i próbujemy, bo o tym chodzi na moim kanale, żeby poznawać różne rzeczy i żeby to testować, żeby wiedzieć, jak to smakuje, żeby wiedzieć, jak to wygląda i co z tym trzeba robić. Więc jak chcecie zobaczyć, jaka będzie reakcja i jak będzie mi smakowało w tabeli od 1 do 10 dany napój, to oglądajcie do samego końca i nie zapomnijcie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję pod tym odcinkiem i wysłać to jakiemuś znajomemu, iż być na bieżąco. A teraz lecimy! Zapewne pamiętacie, że robiliśmy podobny test we Wrocławiu, ale dzisiaj jest pewna rzecz. Dzisiaj testujemy trzy smaki. I który smak będzie najsmaczniejszy, to się dowiecie teraz. Pierwszy smak się nazywa, a raczej jest o smaku brzoskwinia marakuja z kulkami owocowymi. Drugi smak to jest odlotowa truskawka z kulkami owocowymi. Wiem, też śmieszna nazwa. Mi się też bardzo podoba. I ostatni smak, który nam został, jest bardzo dziwny, ale może będzie dobry. Ananas i kokos z kulkami owocowymi. Sam jestem ciekaw, jak to smakuje. Mleko w połączeniu z ananasem. No to jest jakieś niebywałe. A teraz lecimy. Zaczynamy próbować te jakże piękne i wręcz apetyczne bubble tea. Jako pierwsze, jak mówiłem, będzie brzoskwinia marakuja. Tu macie napisane jakby co. Sam jestem ciekaw, jak to smakuje. Oj, tutaj jest coś takiego. Nie da się. O! I mamy taką samą rurkę jak w poprzednim teście. Tylko że tam było na miejscu. O, szkoda, bo jest papierowa, a papierowe szybko się niszczy.
I uwaga! Dla każdego informacja. Tu mamy nawet instrukcję, jak z tego korzystać. Jak widzicie, najpierw wyjmij słomkę z folii. Jako drugie, rozsuwaj słomkę do momentu kliknięcia. Oj. O, mi już kliknęło i nie da się schować. O, da się, ale dobra. Przybij wieczko w oznaczonym miejscu ostrym końcem słomki i pij. No tak, bo tutaj mamy, tu wbij słomkę. Nawet jest bardzo wyraźny napis, więc czas testować. Uwaga. No trochę nie wtrafiłem. No dobra. Lecimy. Bardzo dobre. Kulki są małe, ale nie za słodkie. Czuć tu to wszystko. Ale najdziwniejsze jest to, że to nie jest jak bubble tea, bo to jest jak, uwaga, uwaga, jogurt. Ma konsystencję jogurtu. Bardzo smaczne. No mi to smakuje, ja bym mógł to pić. Już wiem, co dzisiaj jeszcze zrobimy. Otworzymy tu, zobaczymy, co jest w środku i gdy to zobaczymy, wszystko wlejemy do tego kieliszka, o ile się nam zmieści. Ale któż to wie? Zobaczymy, jak los nam wszystko prowadzi. Dobra. Oj, oj, jest problem. Nie ma jak otworzyć. Nic. Trzeba będzie rozerwać. O, naprawdę tu bubble tea nie widać. I to nie jest przezroczyste. Wow. Przelewamy. Zobaczymy, jak wygląda w szklance też. A, starczyło na jedno bubble tea. No, ale to jest duże. A nawet opakowanie wygląda jak takie opakowanie po jogurcie. Naprawdę bardzo ciekawy pomysł zrobił producent tego. I jak widać, no nic nie widać, ale wygląda trochę jak mleczko takie. Nie przerywając jednak tego wszystkiego, będziemy od razu przelewać i na końcu spróbujemy wszystkich smak. Uuu, tu już jest mocna czerwień. Raczej bardziej to róż, bym powiedział.
Widać, ma mocniejszy kolor i bardziej intensywny co do pierwszego, bo jest różowy, a ten był taki lekko żółtawy. Wy może tego za bardzo nie widzicie, ale ja już tak. Tu mieliśmy pomarańczowe kuleczki, a uwaga, tu mamy, uwaga, uwaga, różowe. No któż by się spodziewał? A wiecie dlaczego? Ponieważ na okładkach ciągle są pokazane, jakie są kuleczki na samym dole. Skoro tu są różowy i różowy jest napój, a tu było pokazane, że to będzie fioletowy napój, a tak naprawdę nie był fioletowy, więc trochę, no szkoda mi tego, że o to nie zadbali, ale przynajmniej jest smaczny. To jest najważniejsze. Jeżeli Wam to smakuje, warto to kupować, bo to lubicie. Nie zależy się wygląd czy inne rzeczy, liczy się smak. Próbujemy to na końcu wszystko, łącznie z kuleczkami, więc lecimy teraz od razu do trzeciego, czyli uwaga, co jestem tego ciekawy. Bubble Twist, ananas, kokos z kulkami owocowymi. To jest taki lekko zielonkawy. Wow! Patrzcie! Troszkę taki zielonkawy kolorek, ale lepiej zobaczymy w kieliszku. No więc podsumowując, mamy już wszystkie bubble tea. Te trochę spróbowałem oczywiście, ale mamy wszystkie. Tu jako pierwsze mamy, uwaga, pomarańczowe kuleczki i biały napój. Tu za to mieliśmy czerwone kuleczki i różowy napój. A tu mamy żółte kuleczki i zielony napój. Ten spróbowałem, ale spróbuję jeszcze raz, bo jest zbyt smaczny i ocenimy od 1 do 10. Bardzo dobry, jak mówiłem, ale z powodu, że kuleczki są mało intensywne, oczywiście daję mu taką mocną siódemkę, szczęśliwa siódemkę. Jako drugi napój mamy ten drugi oczywiście z truskawkami i on się nazywał Odlotowa truskawka, przypominam. Bo są tylko, to jest tylko truskawkowy, nie ma innego smaku. Próbujemy.
Wow, ten jest bardzo dobry. Bardzo dobry. Kuleczki są trochę bardziej intensywne, ale napój nawet po schłodzeniu jest 2 razy lepszy. To widziałem, więc opłaca się je chłodzić. Nie wiem, na przykład na takie pół godziny albo 20 minut polecam. Więc temu daję nie siódemeczkę, nie szósteczkę, a wręcz dziewiątkę. 9 na 10. I ten ostatni napój jest ananas i kokos z kulkami owocowymi. Ananas i kokos. Ja nie wiem, jak smakuje, bo kokosa w wersji bubble tea nigdy nie piłem. I też jestem ciekawy. A jak wy też jesteście znowu zainteresowani, jak smakuje ostatni napój, zostawcie tam łapkę w górę, proszę, dzwoneczek i subskrypcję pod tym kanałem, żeby być na bieżąco i sprawdzać więcej takich filmów, jak testuję napoje. Więc uwaga, mieszu, mieszu, mieszu. Jest bardzo intensywny. Ten kokos czuć tam lekko kokosowe, ale już ananasa nie. Ale przynajmniej jest dobry. Nie ma jakiegoś mocnego szoku, więc go dajemy na szóstce, 6 na 10. No, dobry, ale nie jest najlepszy. Wow, te pudełka się nagle pojawiły magicznie tutaj. Ja bym chciała wam też podziękować za oglądanie tego odcinka. Przypominam, to nie była reklama, to nie był sponsor, ale po prostu testujemy, bo o to chodzi. Poznawaj z Bunixem. Dziękuję za oglądanie tego jakże wspaniałego odcinka. Jeżeli zostałeś do końca widzu lub widowczyni. A my się żegnamy. Następnym razem też zrobimy taki odcinek z testowania, o ile będzie. No i my się widzimy następnym razem. Ciao!